Witam serdecznie. Dzisiaj jest dwudziesty drugi dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego dla Śląska. No i tutaj, czy widzisz, co się będzie działo? Strach morduje, kłamstwo morduje. Szukajcie pokory, drugi rozdział, drugi werset. Szukajcie króla, nie pana. Tak, bo sąd jest i wyroki są. Czyli widzicie różnicę? osiemnaście. Wtedy znowu dostrzeżecie różnicę między bezbożnym, tak, i tym, co służy Bogu, nie służy Bogu. I żeby służyć Bogu, to w duchu i prawdzie. Jana czwarty rozdział od czternaście. czternaście, czwarty rozdział, czternaście do dwadzieścia cztery. Tak, Pismo Święte, w duchu prawdy, Jana czternaście, siedemnaście. Można znaleźć Boga w rodzinie, w naturze. No i bądź aniołami w duchu prawdy. Baranek czeka na was. Błogosławię.